It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down, and the storm.
Dzień dobry, dzień dobry i witam Was w kolejnym dniu. Ja dzisiaj mam urodziny i podjechałam sobie pod przychodnię. Wstawałam dzisiaj o 5 rano, zjadłam mój urodzinowy tort, także na śniadanie był tort i chyba z tego przejedzenia stwierdziłam, że dzisiaj jest czas, żeby wybrać się do lekarza, więc taki prezent urodzinowy sobie sprawiłam, że idę do przychodni. Mam skierowanie na badania, ale muszę po prostu się zarejestrować, też mam inne sprawy do przegadania, także lecę. Pogoda jest naprawdę paskudna, leje deszcz, jest szaro, ponuro, zimno, ale to tak pada, że aż nie chce mi się wychodzić z tego samochodu. Więc tak rozpoczynamy tego vlogmasa i to powinno być chyba w naszym kalendarzu adwentowym, słuchajcie, drugie okienko, zrobić badania, wybrać się do lekarza i ogarnąć te sprawy. Także zachęcam, a ja lecę, bo im dłużej będę tu siedzieć, tym bardziej nie będzie mi się chciało tam iść. <laughs> Wróciłam do mieszkania, zabieram się za pazy. I dzisiaj zrobię sobie taki delikatny różowy kolor, to jest Semilac 002, taki French Pink. On jest naprawdę mega cute, taki delikatny, idealny różowy. Tak, i muszę najpierw je spiłować, potem robię. I co? Byłam u lekarza i słuchajcie, stoję w miejscu, cały czas stoję w miejscu. Stwierdziłam, że idę teraz do LuxMed i może to wstyd, ale muszę się Wam do czegoś przyznać. Ja naprawdę nie orientuję się w polskim systemie zdrowotnym i mam jedno wytłumaczenie. Mieszkałam kilka lat po prostu w Niemczech i tam ten cały system wygląda inaczej, a tutaj to jednak też wygląda inaczej, więc jakoś tak jeszcze się nie połapałam. Też chodziłam wcześniej prywatnie i to było mi bardziej na rękę, było to szybsze i bardziej jakoś tak potrafiłam sobie to zorganizować i znaleźć, a teraz to po prostu jest tyle czekania. No i byłam w LuxMed zarejestrować się. No i co, słuchajcie, założyłam kartę, jutro mam dopiero wizytę i kolejna sprawa to mam skierowanie na badania, ale te badania, jeżeli mam skierowanie od prywatnego lekarza, no to muszę wykonać prywatnie, więc jutro porozmawiam z panią doktor, czy nie mogłabym tych po prostu badań zrobić też na NFZ, w sensie dostać skierowanie na te badania. No i co, kolejna sprawa to dlatego, ponieważ ja naprawdę już na wszystkie badania do tej pory, to każde badania wychodzą ponad 1000 zł u mnie i już kolejne, wiecie, wizyty u prywatnych lekarzy, to naprawdę już tyle pieniędzy na to wszystko poszło, że stwierdziłam, że chciałabym po prostu trochę przyoszczędzić i iść jednak na NFZ.
Wiem, że to jest dużo czekania i dużo zachodu, no ale jednak co chwilę płacić 1000 zł to jakoś mi się nie widzi. No i te badania, które teraz dostałam skierowanie, też pani mi wszystko podliczyła i też wyszło ponad 1000 zł. Powiedziała, że są różne pakiety, no ale żebym po prostu zapytała pani doktor, czy nie dostałabym tych skierowań na NFZ. Kolejna sprawa to jeszcze mam jedno podejrzenie i to czekają mnie kolejne badania, także kurczę, ja mam tyle tych badań, że dlatego tak się ociągam z tym wszystkim, bo jak o tym myślę, to po pierwsze kwestia finansowa, a po drugie, no to też ja nie wiem, jak na to znaleźć czas, po prostu cały czas bym musiała chodzić po lekarzach, dlatego mi to się tak nie za bardzo widzi. Robimy paznokcie, już koniec z tym tematem, jutro się okaże może trochę więcej. Dzisiejsza pogoda mnie naprawdę dobiła, jest tak okropnie, cały czas pada deszcz. Już miałam taką nadzieję, że wiecie, będzie padało rano i potem trochę się rozjaśni i na przykład pojadę do Łazienek na spacer, czy cokolwiek innego, żeby z Wami tu porobić, ale nie mam pomysłu, naprawdę nie mam pomysłu, więc będę musiała coś wymyśleć z tym dniem. Na pewno muszę podjechać do galerii po więcej wstążek, bo zabrakło mi wstążek na choinkę, także podjedziemy sobie po więcej wstążek i zobaczymy, co się jeszcze będzie działo.
I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Oh, Michelle, it's your time to shine. And Mike's love for you's the sweetest line. He told me stories of how you laugh and glow, how you're his everything and he wants the world to know. Different.
Pogoda nie dopisała, ale od czego jest parasol? Wybraliśmy się do Łazienek Królewskich na spacer i to naprawdę był super pomysł, bardzo poprawiło mi to humor w tym dniu, więc spacer po Łazienkach Królewskich zawsze jest dobrą opcją.
Much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around.
Ładniejsze jakieś są te.
Takie młodsze chyba, wiesz, tamten jest starszy. Ale faktycznie mają trochę ładniejszy kolor, taki jakby turkusowy.
No, trochę młodsze, no faktycznie.
So I'm letting go of.
To jest pokój Bachusa, to miał obiekt kąpielowy, były od czasów Lubomira płytki holenderskie imitujące wszystkie ściany.
Może to była taka, że oni tutaj się grzali w kominku, wiesz, po kąpieli, bo tu jest kominek.
Teraz w okresie zimowym jest darmowy wstęp do wszystkich budynków, które znajdują się na terenie Łazienek Królewskich, więc warto skorzystać z tej okazji i nabrać trochę inspiracji w ciągu dnia, bo jest to przepiękne miejsce i zawsze ładuje mnie taką pozytywną energią. W tym dniu nie nagrywałam aż tak dużo, więc mam nadzieję, że kolejne vlogmasy będą bardziej świąteczne, a tutaj jest taka namiastka inspiracji na ponure czasami dni, które też w grudniu bywają.
Home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close.
Tak, w tych krzakach też jest dużo.
I nie wiem, czy w ogóle widać na nagraniu, bo to one mają taki kolor jak te liście.
No właśnie one się tak zmywają.
Boże, zaraz nas wszystkie zaatakują. Patrz, to do nas biegnie.
No, ta już będzie chciała właśnie.
Oh, da, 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 making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you.
I słuchajcie, wróciliśmy do mieszkania, zjadłam i teraz znowu wyruszyłam. I w Łazienkach jest naprawdę tak pięknie teraz. Mega Wam polecam, ponieważ teraz jest darmowe wejście do Pałacu na Wodzie i do innych tamtych wszystkich budynków, które się znajdują na terenie Łazienek Królewskich. I pomimo tego, że jest brzydka pogoda, to warto odwiedzać takie miejsce, bo trochę nas zainspirują i też ten klimat po prostu jest taki przyjemny i to też jest w pomieszczeniu po prostu, więc jest tam dość ciepło. Także mega polecam, jeżeli nie wiecie, co robić w ponure, deszczowe dni albo śnieżne, jeżeli takie będą, to wybrać się do Łazienek Królewskich i tam właśnie zwiedzić te wszystkie pomieszczenia, bo one są tak klimatyczne i tak pięknie to jest wszystko zachowane, że ja zawsze jestem zakochana, jak tam po prostu spacerujemy. Teraz wybieram się szybko do sklepu, wcale mi się nie chciało tutaj przyjeżdżać, ale mówię, jak teraz tego nie zrobię, to nie zrobię tego wcale, ponieważ muszę dokupić wstążkę, której mi zabrakło. Także idę po tą wstążkę, dokupię jeszcze jakieś produkty do kąpieli, bo się pokończyły. No i wracam, tak, więc wieczorem jeszcze sobie zrobię jakiś taki chillowy wieczór, naprawdę przyjemny, ponieważ chciałabym spędzić Spędzić ten dzień, słuchajcie, przyjemnie. I też mam ostatnio taki bardzo średni humor i dużo stresu też ostatnio mnie tak jakby dotykało. I też Michał powiedział, żebym ja sobie usiadła i chociaż 3 minuty tak głęboko pooddychała. I też uważam, że jest to bardzo ważne, żebyśmy nie zapominali w tym całym pędzie, ale żeby po prostu pamiętać o sobie i o tym, że czasami warto jest na chwilę się zatrzymać, wziąć kilka oddechów. I myślę, że ten vlogmas będzie dla nas takim trochę self-care'em. Mi nie chodzi o to, żeby tutaj, wiecie, pokazywać konsumpcjonizm albo nie wiadomo ile rzeczy nakupować, ozdabiać i różnych takich pierdół, które tak naprawdę są nam niepotrzebne. I uważam, że w ogóle ozdobienie choinki wstążką to jest polecenie po bandzie, ale tak mi się podoba, taka prosta choinka, żywa prosta choinka, tylko biała wstążka i lampki do tego, że to jest dla mnie po prostu już enough. Więc słuchajcie, tak myślę, że będzie ta choinka wyglądała, chyba że coś znajdę, nie wiadomo co, jak mnie zaskoczy, albo coś wygrzebę z zakamarków, ale myślę, że tak będzie wyglądała. Też nie chcę tak kupować, robić jakiegoś szaleństwa właśnie na te święta, dlatego uważam, że najważniejsze, co powinniśmy wyciągnąć z takich vlogmasów, z takiego codziennego, to zrobić coś wspólnie. Dawajcie propozycje, ja jestem otwarta, możemy właśnie, nie wiem, jakiś self-care tutaj wprowadzić, żeby codziennie robić też coś dla siebie, żeby pamiętać o sobie i żeby też zatrzymać się na trochę i tak zauważyć, w jakim jestem teraz miejscu, co teraz robię i po prostu, żeby się tym cieszyć i to docenić. Więc myślę, że to jest przede wszystkim najważniejsze w tym całym grudniowym vlogmasie. A ja, słuchajcie, lecę po tą wstążkę, bo już po prostu robi się ciemno, a jest godzina 16. What the fuck. <laughs> Mamy wstążkę i mam nadzieję, że jakoś zdążę ją tutaj poprzypinać, bo trochę już wstążek jest, ale nie wiem, czy dam radę tak szybko to jeszcze ozdobić. Słuchajcie, ponieważ chciałam jeszcze nagrać rolkę. Już jest dość późno i też wyglądam nie najlepiej, bo jestem zmęczona, mam trochę czerwone oczy. Chciałabym nagrać sobie rolkę. Jak dużo dziewczyn wrzuca właśnie na Instagram czy na TikToka, to stwierdziłam, że w sumie fajnie by było mieć taką pamiątkę i nagrać sobie roleczkę, jak zdmuchuję świeczkę. I no zobaczymy. Michał poszedł po świeczkę. Ubolewam nad tym, że tortu jest już połowa, a super by było, gdyby był cały tort. Ale może jakoś tak odwrócę do kamery i uda mi się zrobić, wiecie, także niby trochę oszustwo, a po drugiej stronie będzie połowa pusta. No ale zjedliśmy go na śniadanie, także tak to wygląda. No nic, czekam na niego i zobaczymy, czy coś się uda w ogóle. Mamy świeczki. Mega cute, bardzo ładne.
XOXO, Gossip Girl.
Happy birthday to me!
Happy birthday to who? Forget cake and ice cream. I'm saving room for just dessert.